Hej, twoje zamówienie.
Kochanie, co to? O, moja pizza, nareszcie. Dzięki, stary. Nieźle. Nie mogła się powstrzymać. O. I ją nadgryzła. Dzięki, reszty nie trzeba.
Dzięki.
Ty masz mnie za durnia? Kradniesz mi jedzenie? Chciałaś zjeść moją pizzę?
Otwórz te drzwi! Już!
Co?
To! Cofnij się! Hej, jesteś cała?
Lepiej już stąd idź.
Możesz chodzić?
Nie. Uważaj!
Policja? Pomóżcie.
Komisarzu, o co tu chodzi?
Komisarzu?
Ten człowiek włamał się tu i napadł moją żonę.
Co? Nie! On ją napadł, ja próbowałem pomóc.
Zabierzcie go.
Zaczekajcie na zewnątrz.
Lepiej pilnuj własnego nosa.
Co mamy z nim zrobić?
Zabrać w ustronne miejsce i nauczyć manier.
Niech pan wstanie. Słuchaj, mam dobry humor, więc zmywaj się stąd.
Nie bardzo rozumiem.
Koleś, to ich rodzinne sprawy. Nie wtrącaj się, trzymaj się z daleka.
To nie są zwykłe sprawy, to przemoc domowa.
Zmywaj się stąd i już.
Hej.
Hej, dlaczego wróciłeś?
Jakość obrazu jest słaba, ale na nagraniu słychać, jak ci grozi. Gdy pokażę to policji, aresztują go.
Zwykły dostawca pizzy. Przeciwko komisarzowi.
Warto spróbować.
Jeśli się nie uda, zniszczę życie tobie i twojej rodzinie. Jesteś gotowy poświęcić życie dla kobiety, którą ledwo znasz? Widzę, że jednak nie.
Wybacz, ale...
Idź już. Poradzę sobie.
Witam.
Moja córka lubiła to ciasto.
A jak zginęła?
Tak, jedno jest pewne. Nie odnaleźli jej ciała i...
To ty. Ty to zrobiłeś.
Hej, hej, nie słuchaj go. To wariat. Wszystko jest w porządku. Chodź do środka. Nie martw się, spójrz na mnie. Wszystko jest w porządku. Rozum ci odjęło? Ty masz mnie za durnia?
Nie, proszę. Nie.
Kradniesz mi jedzenie.
Nie, nie.
Pożałujesz tego!
Koleś, to ich rodzinne sprawy. Nie wtrącaj się. Trzymaj się z daleka.
Zwykły dostawca pizzy przeciw komisarzowi. Idź już, poradzę sobie.
Odsłuchaliśmy nagranie. Obawiam się, że to za mało.
Co? On zabił żonę, a jego wspólnik to wszystko zatuszował.
To poważne oskarżenie. Dlaczego nie przyszedł pan wcześniej? Może coś dałoby się zrobić?
Musi za to zapłacić.
Potrzebne są niepodważalne dowody. Musiałby się przyznać.
Czego chcesz? Niczego nie zamawiałem.
Zaczekaj. Proszę, ja chciałbym cię przeprosić. Nie powinienem był robić scen na przyjęciu żałoby.
A. W końcu wiesz, gdzie twoje miejsce. Nieźle. Ostra. Taką lubię. Ej, dosypałeś tu czegoś?
Hej!
Hej, hej! Natychmiast mnie rozkuj! Straszny z ciebie frajer. Pójdziesz za to siedzieć.
Nie obchodzi mnie to.
Nie?
Przyznaj, że ją zabiłeś.
O, zastraszasz komisarza? To może znacząco wydłużyć twoją odsiadkę.
Kiedy już ją pomszczę, oczyszczę swoje sumienie.
E?
Czemu się śmiejesz?
Bo mówię prawdę. Nie mam się do czego przyznać. Nie zabiłem jej. Cindy po prostu uciekła ode mnie. <laughs>
Tak, po prostu uciekła.
Tak, wyjechała. Pewnie miała ochotę na fast food. Zaskoczony? Stary, nie jesteś Romeo, a ona nie jest Julią. A twoje współczucie nie czyni z ciebie wybawcy. Wylądujesz w pudle. Rozumiesz, co mówię?
Co ja zrobiłem?
Właśnie.
Co to za dźwięk?
A skąd mam to wiedzieć? Może sąsiad robi remont. Hej, hej, nie dotykaj jej, jasne? Nie jest twoja! Nie, nie dotykaj mnie, przestań! Dosyć!
Wygląda na to, że spotkamy się w pace.
Dobra robota. Ludzie, którzy nadużywają władzy, to najgroźniejsi kryminaliści. Tylko ktoś odważny jest w stanie ich zdemaskować. Dziękuję, że nie odpuściłeś.
Dziękuję. Twoja odwaga mnie ocaliła.